Dzisiaj kolejny dzień na zamku Augsburg, a tutaj widzicie ciastko fruit scone, które zajadam masłem, kremem i dżemem, pijąc przy tym latte. A oto antykwariat z używanymi książkami. No. Jak widzicie, za jednego czy dwa funty można nabyć używaną książkę. Oto dział ogrodniczy. Można też usiąść i poczytać. Czasami można znaleźć tutaj prawdziwe perełki. Moja ulubiona książka, jeżeli chodzi o psychologię. Książka z ćwiczeniami dotyczącymi samopoczucia, stanów lękowych, stresu, jak sobie radzić, jak się uspokoić, zrelaksować. Bardzo fajna i nawiązuje do terapii C B T. Ta pani, autorka, jest psychologiem. Naprawdę świetna książka, napisana fajnym, przystępnym językiem. Widzicie nawiązanie do terapii behawioralnej, poznawczo-behawioralnej C B T. Można też sporządzać notatki. Są takie fajne cytaty. Niestety tej książki nie znalazłam w języku polskim. Pytania, odpowiedzi.
Też coś na sen. Tak chciałam jeszcze wspomnieć o mojej babci i co jeszcze robię takiego ku jej pamięci. Czasami, gdy jadę w jakąś podróż, to przywożę ze sobą kamyk szlachetny i kładę obok jej zdjęcia. Mam e, ametyst, różowy kwarc i tam jakieś turkusy, coś takiego. Więc to też robię. Właśnie przywożę jej czasami kamyk szlachetny. No i to jest taka rzecz, o której zapomniałam wam powiedzieć. I co, pośpiewasz ze mną?
Abu.
Tak? Pośpiewasz. You remember me when the west wind moves upon the fields of barley. You forget the sun in his jealous sky as we walk in fields of gold. No, śpiewaj po swojemu. No, pośpiewaj. Nie? Nie dzisiaj.
Puppy.